Witam Państwa bardzo serdecznie w dzisiejszej energetyce dnia, w energetyce czwartku dwudziestego piątego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku. I proszę Państwa, w każdy czwartek mówię, że ja bardzo lubię czwartki i dzisiaj, proszę Państwa, też tradycji musi się stać zadość. Ja lubię czwartek i sugeruję, żebyście Państwo też czwartki lubili. Dlaczego lubili? Dlatego, że czwartek to dzień Jowiszowy. Pla- Jowisz, planeta szczęścia. Czyli jeżeli nawet coś by było Państwu pod górę, to proszę Państwa, pamiętajmy, planeta Jowisz, podłączmy się do jej energii i y, miejmy na ekranach swojej podświadomości, wyobraźni pozytywne załatwienie wszystkich spraw. A jak będą, będzie to załatwianie wszystkich spraw przebiegało? Ja bym powiedziała różnie. Generalnie powinno być dosyć dobrze, bo jakbyśmy tylko spojrzeli na taką numerologię z dnia, miesiąca i roku, to dzisiejszy dzień daje nam ósemka, czyli bym powiedziała, no ósemka, wszystko tak jak należy, jak powinno być, powinniśmy to zrobić, dopilnować. Natomiast, proszę Państwa, troszeczkę sprzeczne wibracje i to, że księżyc maleje, czyli tu z jednej strony będziemy chcieli coś budować, porządkować, a malejący księżyc będzie nam troszeczkę w tym przeszkadzał. Czyli, proszę Państwa, co może się dziać? Może się, proszę Państwa, chociażby dziać to, że w różnych pracach będziemy mieli opóźnienie. Więc jeżeli mamy jakąś pracę terminową na godzinę piętnastą, mamy coś zakończyć, no to zacznijmy ją wcześniej, żebyśmy rzeczywiście na godzinę piętnastą ją zakończyli. Kolejna rzecz, kochani, e, szczególnie rano, do godziny, do godziny, do godziny gdzieś tak dwunastej, będziemy pod wpływem i siódemki, i piątki. To już takie moje magiczne liczenia, więc nie będę teraz tłumaczyła, z czego to wzięłam, może kiedyś wytłumaczę. I to może przy tej ósemce dawać dużo takiego poddenerwowania, zdenerwowania tego, że ktoś nam, nas będzie denerwował. Również przy tych wibracjach, szczególnie właśnie do godziny dwunastej, możemy być bardzo krytyczni do siebie albo krytyczni do innych. No i generalnie wiedząc o tym, panujmy nad tym, żeby to miłość, szczęście promieniowało z nas, a nie zgryźliwość, złośliwość, czy ja komuś pokażę, czy ja komuś dopiekę, tak? Czyli otwierajmy się na pozytywne energie, a jeżeli o kimś źle pomyślimy, to od razu zastąpmy to dobrą myślą, że tej osobie jest jak najlepiej, może z dala od nas, ale jak najlepiej, jak najbardziej szczęśliwa. I kochani, karta tarota na dzień dzisiejszy, czwartek dwudziestego piątego siódmego, karta wyleciała sama. Eremita pustelnik. Proszę Państwa, nie jest to najłatwiejsza karta, ale i wibracje nie są najłatwiejsze. Na początku powiedziałam, że lubię czwartek, chociażby ze względu na to, że dzień jowiszowy, warto się spotykać z przyjaciółmi, ale będziemy mieli utrudnienia w spotykaniu się z przyjaciółmi, a nawet jeżeli tych utrudnień nie będzie takich fizycznych, to może po prostu nie chcieć nam się ruszyć tyłka. Generalnie przy, przy karcie Eremicie to ja zawsze mówię, że jest to bardzo dobra karta do nauki, do zdawania egzaminów.
do zapisywania się na różne kursy, więc jeżeli ktoś ma dzisiaj taką chęć, to warto, albo chociażby do zainteresowania się poczytania o tych kursach czy o jakichś studiach. Jest to dobra karta do przemyśleń wewnętrznych i dobra karta do niepopełniania tych samych błędów. Czyli jeżeli w jakiejś sferze życia Wam się nie wiedzie, to dobrze by było dzisiaj usiąść. Tu mamy rozpalone ognisko, ale Wy możecie rozpalić swoje serca ogniem mądrości albo zapalić świeczkę fizycznie w swoim domu i pomedytować, wrócić do przeszłości, przeanalizować błędy, wyciągnąć wnioski i jak eremita w klasycznej talii tarota wziąć lampkę mądrości, oświecenia i rozświetlić swoją dalszą, prostą drogę. I normalnie wyciągam teraz afirmację, a dzisiaj z premedytacją nie wyciągnę, bo niech afirmacja, niech afirmacją będzie dla Was eremita i mądrość płynąca z Was. Dziękuję, kochani, za uwagę i zapraszam oczywiście na jutrzejszą energetykę. Do zobaczenia.